Leci. Sony HX300, nie? Tam Canon też jest świetny, SX50, ale tutaj
Miałem 20 i szlak ją trafił.
o, to już będzie 200 razy, nie?
Dobre.
Dobre to jest.
A złapie ostrość?
O, widać. No to nawet widać, o, ten krater Tycho, nie? Na dole.
Czekaj, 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 bo to jest przerąbane.
Tylko trzeba go puścić, żeby nie drgało.
Żeby nie, ale to wtedy...
Trzeba byłoby kilogram ziemniaków pod spodem podwieźć.
Ale to na takim zoomie to będzie widać, jak ten księżyc leci do przodu.
No, ale o. Idzie trochę.
To on tak zapieprza, czy statyw? Nie.
Nie, to znaczy się jeszcze powiększenie jest do 200 razy na tryb filmowania. A raz
Stabilizator to robi pewnie.
mi się udało zrobić też Saturna na 715 razy, ale to już tylko zdjęcie. Powyżej 350 razy widać pierścienie na Saturnie i 400.
O kurde.
Dobre.
Dobre!
<laughs> Także za 1500 i kurde w promocji, nie? Tam, znaczy nawet teraz za 1450 na necie jest ten aparacik Sony, nie?
Nie, no super zoomy już mają niezłe przybliżenia.
Takie coś podwiesić do samolotu, chłopie.
Ale jeszcze to ja ustawiłem taki trochę słabszy tryb, ale jeszcze jest 50 klatek na sekundę, to...
Ale to jest optyczny w 100%, nie jakieś tam cyfrowe powiększenie.
To znaczy się tak, optycznie jest tylko do 50 razy, to 50 to jest gdzieś o tutaj mniej więcej tyle.
Aha.
A reszta to już jest, no...
Właśnie. Ale to i tak nieźle widać.
Ale 50 klatek na sekundę jak się ustawi, no to niektóre komputery i telewizory już wysiadają, nie? Bo to podwójny procesor obrazu jest, także akurat tam idzie go...
Tak.
A to
Aż flagę widać na tym.
Nieźle ściąga.
<laughs>
a to na przykład jak się naciśnie spust migawki, to od razu przechwytuje obraz i wtedy zdjęcia zapisuje na karcie pamięci jeszcze.
To rzeczywiście, tego Jowisza już można zobaczyć, kurde, na tym.
No fajny bajer, ale kolega mi powiedział, że teleskop to tego, że teleskop, ja mówię, że chcę Saturna, nie mówię. Że ja chcę Saturna. Na cały kadr, nie mówię. A to 2000 razy powiększenie. To kolega powiedział mi, że trzeba będzie mieć, lustro musiałoby mieć metr średnicy i 1,5 metra.
No, co najmniej. Nie. Już te zwykłe teleskopy, te takie proste, to widać.
Że niby 1,5 metra wysokie, no to ja sobie myślę, cholera, to ja nie będę tego nosił kilkadziesiąt kilo, nie?
Tylko że bardziej